Nasz wewnętrzny poziom dużo determinował.
Byliśmy zdeterminowani, żeby awansować do tej czwartej ligi.
Dzięki wynikom pierwszej drużyny wzrosło za, za zainteresowanie dzieci.
Przyszedłem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc, więc najpierw dwa lata, sezon przerwany pandemią, później blisko baraży, nie udało się. No to ten trzeci sezon to już był tak, byliśmy zdeterminowani, żeby awansować do tej czwartej ligi.
Nasz wewnętrzny poziom dużo determinował. Generalnie był to nasz cel. Ciężko powiedzieć, że długofalowy, bo generalnie już w pierwszym sezonie w zasadzie każdy z nas odczytywał to jako obowiązek, aby zameldować się w czwartej lidze w kolejnym sezonie.
Kurczę, ta, róż-, ta różnica była, natomiast my już byliśmy dosyć mocni, jeżeli chodzi o, o piątą ligę.
W czwartej lidze natomiast y, badaliśmy się na, na tle naszych rywali, ale po pierwszej rundzie stwierdziliśmy, że, że no nie może być innego celu niż awans.
Żadnej rewolucji nie było, raczej, raczej korekty sześciu, siedmiu zawodników. Trzon zawsze zostawał.
Musieliśmy tutaj się dostosować, co, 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 nie wymaga, co wymagało dość dużej, dużej, dużej pracy no wszystkich tutaj działaczy, nie tylko działaczy, kibiców, e, aby to przystosować i wystartować w tej trzeciej lidze.
Jeżeli chodzi o, o poziom między czwartą a trzecią ligą przede wszystkim, jest bardzo wyrównana, tak?
Fajnie sobie powiesić poprzeczkę bardzo wysoko, aby do niej dążyć, bo robimy też po to tak wielki projekt, żeby za kilka lat młodzież, która trenuje w naszym klubie, też miała jak najlepsze warunki do tego, żeby swoją piłkarską przygodę realizować na dużo fajniejszym poziomie niż to miało miejsce tutaj kilka lat temu.
Na chwilę obecną mamy bodajże siedemnaście osiemnaście drużyn młodzieżowych i tak jak tu pan redaktor powiedział, dzięki tym awansom, dzięki wynikom pierwszej drużyny wzrosło za, za zainteresowanie dzieci piłką nożną w Czarnkowie. Na chwilę obecną mamy ponad dwieście dwadzieścia dzieci szkolących się tutaj u nas w klubie.
Cel jest taki, żeby być w górnej połowie tabeli co najmniej i, i, i tutaj Do tego będziemy dążyli, żeby, żeby to było spokój w głowach i można było się koncentrować na pracy stricte na treningu, tej, tą, którą chcemy realizować, a, a żeby z tyłu głowy nie było to, że musimy się bić o, o byt w lidze do końca.
Słowa uznania do ludzi, którzy przyszli tutaj do piątej ligi po to, żeby w perspektywie kilku lat zrobić coś większego. Nam zaufano, my uważamy, że to był wielki przywilej w naszą stronę, że mogliśmy w ogóle podołać takiemu zadaniu. Właśnie udało nam się to zrobić i, i dzisiaj po prostu cieszymy się tym, że mamy za chwilę kolejny mecz w trzeciej lidze.